A oto i Wenecja w Rimini, gdzie można sobie popływać gondolami. Właśnie czekam w kolejce, aby też się przepłynąć, jeżeli można tak powiedzieć. Przewieźć, o, może lepiej tak. Popłynę sobie wzdłuż kanału. Jak nie płynę w rzeczywistości, tak sobie popłynę w miniaturze. Zapinamy pasy i zwiedzamy Wenecję. Most Zakochanych. Czyż nie genialny to pomysł? Przyjedźcie koniecznie do Italia in Miniatura w Rimini. Spójrzcie, jaka fajna atrakcja. Zabierzcie dzieci. Przejażdżka gondolą po kanale weneckim w cenie biletu. Pełen wypas. Ja jestem teraz, jak widać, maksymalnie wyluzowany. W rzeczywistości trzeba byłoby zapłacić krocie za taki rejs w Wenecji, a tutaj mam to samo w miniaturze. Porozglądam się troszkę, jeżeli pozwolicie, a teraz wam też pokażę, co i ja widzę. O, mijamy gondolę. To jest to, co przed chwilą przepłynęliśmy. I z tej strony tutaj mijamy kolejną gondolę. I jeszcze jedna gondola. Genialna sprawa, genialna. Towarzyszy nam ważka. Spójrzcie, jaka piękna ważka. Poezja w locie. I most Rialto mamy, właśnie przepływamy pod nim.
Ciao, Ruttoni! Ti faccio una foto! Look at me!
Właśnie nam zrobili zdjęcie. To jest to, co przepłynęliśmy.
Un viņiem tais gondoliem ir paudze paudzēs. Ja te vectēvs ir gondolnieks.
Jeszcze mnóstwo, mnóstwo
Un viņi māca, un arī, kad uh, mūs vizināja, ka viņš es, tad reku man ir dēls, viņam bija puisis visu laiku, kas uh, mācās arodu, un ka viņš arī vienu brīdi paairējās.
atrakcji tutaj czeka. Genialne.
Tik
A to nasza gondola.
Jā, jā. Jau pagrābstīja.
Ten głos, który zachęca do uśmiechu, żeby ładnie wyjść na zdjęciu, dokładnie mówi cześć brzydale. Bardzo zachęcające.
Nu, vienreiz dzīvo man tas uh,
Mijamy parkę zakochanych w gondoli. Muzyka nam gra. A tu mamy przystanek San Samuele. I następni turyści. Pajęczyna im na głowach wisi. Chyba już długo tutaj kwitną.
Mēs, mēs atbraucām ar vilcienu.
I kolejny most, pod którym przepływamy.
Bet tās sacīkstes ir visu laiku. Mēs dzīv, dzīvojam tādā cellē kaut kāda bija cellē.
Tam płynie następna łódź. Gondola w sensie.
Tad mēs iekšā bijām.
Most wygląda doskonale. Świetnie.
Domāju, ka šitie ir dārgais daudz.
Kapitalna atrakcja. Pokażcie to dzieciom, a już nie dadzą wam spokoju, dopóki ich tu nie zabierzecie. I druga strona. I kolejna para w gondoli, ale chyba niezbyt zakochani, bo odsunięci od siebie. Teraz będzie klu- kluczowy moment, że tak powiem, bo widzimy... Przepraszam, że nie mówię, co to jest konkretnie. Wiem, że to jest coś znanego, ale wszystkich nas po prostu nie pamiętam. A, a tu żaba pozdrawia i prosi, żeby się uśmiechnąć do zdjęcia. Kończy się moja wycieczka do Wenecji na peryferiach Rimini. Bardzo fajne wrażenie.
San Marco, jā.
Przyjedźcie koniecznie do Italia in Miniatura. To jest miejsce, gdzie wysiadałem. Zobaczcie jeszcze, jak tam pięknie. To jest makieta, ale bardzo wiernie oddana. A ja wam jeszcze pokażę gwóźdź programu. Bo oczywiście jak się przypływa do Wenecji, To głównym celem jest to miejsce, plac Świętego Marka. Zaraz go obejdę. Spójrzcie, jak to jest wszystko wiernie oddane. Mówiąc nieskromnie, genialnym pomysłem było tu się wybrać, a mówiąc inaczej, grzechem byłoby tutaj się nie wybrać. Pałac Dożów i tu bazylika, którą zaraz zobaczycie od strony naświetlo-, od strony naświetlonej. A oto i bazylika Świętego Marka. Można sobie zobaczyć szczegóły, których normalnie człowiek nie widzi, bo jest po prostu za nisko. Dzwonnica i główny plac wenecki, Piazza San Marco. Kapitalna sprawa. I tak właśnie ten napis oznacza wyjście. Ale jeszcze jakieś kamieniczki. Zobaczymy. A teraz idę zwiedzać południowe Włochy, czyli konkretnie Sycylię i oczywiście Sardynię. Od Apulii przez Molise, Toskanię, Emilię, Romanię, Lombardię, Piemont, Dolomity, Wiedeń, Londyn, Paryż i Wenecję dotarłem do Cieśniny Mesyńskiej. I teraz zobaczymy, jak wygląda <clears throat> ta cieśnina właśnie oraz Sycylia. Jestem już prawie na Sycylii. Tutaj pociąg czeka na odjazd. A tutaj mamy właśnie Mesynę. Na Sycylii jeszcze, jeszcze nie byłem. Zrobię sobie zdjęcie, żeby mieć mocniejszy argument tutaj przyjechać. Przechodzę do Cefalu. To jest właśnie Cefalu. Tam była Mesyna. Palermo. Nieco zarośnięte przez chwasty, ale widzę, że ogrodnicy pracują. W innym co prawda miejscu widziałem ich w tej chwili bodajże w Kalabrii, ale myślę, że z Kalabrii to szybko tutaj dotrą. Monreale. Tak wygląda Monreale. Calatafimi Marsala. Trapani.
I tutaj mamy Agrygent, czyli można by powiedzieć, że prawie że brat bliźniak Partenonu w Atenach. Amfiteatr Syrakuza, Catania, Castello Ursino. No i oczywiście obowiązkowo musi być Etna. Mamy Etnę. I na deser Taormina. Przyjeżdżajcie koniecznie, ja jestem w niebo wzięty, zachwycony, oczarowany. Przyjeżdżajcie koniecznie, oczywiście. O, przepraszam, przewidzieli, że Etna wybucha. Właśnie mi się to teraz udało zarejestrować. Widać wydobywający się z krateru dym. A zatem o tym też pomyśleli. Bajer nad bajerami, jak dla mnie. Słychać dzwony bijące w Messynie. Dzwony bijące w Messynie, słyszycie? Erupcja wulkanu się skończyła. Tu mamy jeszcze lawetę. A ja wam jeszcze pokażę. O, posłuchajcie. Ruchome postaci. W rzeczywistości zapewne też tak jest. Świetne, genialne, kapitalne. I jeszcze nawet kogut tutaj pieje. A tu bardzo ładnie Stazione Messina Centrale, skąd odjeżdżają pociągi. Przyjeżdżajcie koniecznie do Italia in Miniatura. Tego miejsca wam jeszcze nie pokazałem, więc jeszcze nie kończę, jeszcze stąd nie wychodzę. Pociąg jedzie. A za chwilę pokażę wam coś, co mógłbym sobie postawić koło domu. Coś takiego mógłbym sobie postawić w moim ogródku i codziennie na to patrzeć, gdyż z takiego urządzenia jak to, jak kawiarka, korzystam codziennie, ponieważ uwielbiam kawę. Wspaniałe dzieło. Dzień bez kawy to dzień nieważny. A oto i Sardynia.
Carbonia. Tutaj widzimy kopalnię. Carbone to jest węgiel, dlatego nazywa się to Carbonia. Fluminimaggiore. Piękne ruiny. Dalej, spójrzcie, jaki tu Viper sunie krętą drogą. Świetne to. I mamy Oristano. Czy Oristano, jak to? Nie wiem, jak, jak to się konkretnie wymawia. Następna Boza, Bazylika. Dalej. Codrongianos. Kondro, Condrogianos. Przepraszam, nie spotkałem się z tą nazwą wcześniej, ale jest to ciekawe. Castelsardo. Castelsardo. I Castelsardo. Spójrzcie, genialne to. Tam mamy Bazylikę Świętego Piotra, słychać bijące w niej dzwony. A tu mamy Sardynię i Palau. Do Palau właśnie płynie prom. Przypłynął, zatem mogę iść dalej. Skała Niedźwiedzia w Palau. Wygląda faktycznie jak niedźwiedź. A to stare miasto Palau, cudowne na skale. Po drugiej stronie od razu, patrzmy. Jezioro, jaka piękna lazurowa woda. Rzeka Flumendosa, która wypływa z tego sztucznie utworzonego jeziora, bo jak widzimy jest tama. Z tej tamy też płynie woda. Orroli nazywa się ta tama. Tutaj ruiny Barumini. A tutaj mamy Cagliari. Słoniowa wieża. I to tyle z Sardynii. A tam jeszcze mamy znacznik map Google, który miałem wam pokazać i właśnie to robię. Jeszcze z tej strony rzućmy okiem na Sardynię. Wszystko odpowiada naturalnemu położeniu.
A oto i znacznik Google Maps. Oznaczcie sobie tym znacznikiem ITALIA IN MINIATURA, aby tu koniecznie przyjechać. A tu macie kierunki: Monte Bianco, Milano, Paryż, tutaj Moskwa, Tokio, Ateny, tu oznaczenie na południe, Etna, Rio de Janeiro i tutaj Nowy Jork, jak widzicie. A ja jeszcze Wam pokażę z lepszego ujęcia ten znacznik. Wbijcie sobie tę pineskę w miejscu, gdzie znajduje się ITALIA IN MINIATURA i koniecznie tu przyjedźcie. To jest cały ten park, a nawet jeszcze więcej, bo nie widać tutaj miejsca, gdzie jest Italia, Piazza Italia. Tam widać za Piazza Italia jeszcze Wenecję, gdzie można sobie popłynąć gondolami, a za Dolomitami jest jeszcze fragment Europy, a to i tak jeszcze nie wszystko, bo tu rozrywek, zwłaszcza dla dzieci, jest multum, multum, multum. A ja się zwijam, jadę dalej. Taki oto rzucający papierowym samolocikiem chłopiec zaprasza do parku. A tak w miniaturze wygląda Italia. Widać pociąg pozwalający zwiedzać park z góry. Jeszcze z tego ujęcia Wam pokażę, żeby było widać. Tam jest Sycylia, tam jest Sardynia, tutaj mamy Kalabrię, a tam całą resztę, łącznie z Alpami i Dolomitami. Tu mamy fontannę, a to jest jeden z samolocików, który mi rzuca tamten chłopiec, będący na dachu. Samolocik bił się w ziemię przy fontannie. No to jest kapitalny pomysł, no. W samych superlatywach mogę się wypowiadać o parku ITALIA IN MINIATURA. Jeżeli nie mieliście pojęcia o jego istnieniu, nawet będąc w Rimini, tym bardziej będąc w Rimini, to musicie koniecznie tu wrócić, choćby po to, żeby zajrzeć do parku. To ma być w sumie podsumowanie mojej wizyty w parku ITALIA IN MINIATURA, ale, ale w zasadzie już wam wszystko powiedziałem. Tu nie ma co w ogóle się rozwodzić nad, nad tym. Trzeba tu przyjechać i tyle. Zwiedzić całe Włochy w pigułce. Zdjęć wykonałem tyle i filmów, że bałem się, że, że braknie mi miejsca w pamięci telefonu, ale na szczęście jeszcze mi trochę zostało.
Bo jeszcze coś mam w zamiarze dzisiaj zwiedzić. Wszak jest to mój ostatni dzień włoskiej wycieczki Loco Italia, którą będę się z wami sukcesywnie dzielił na moim kanale YouTube oraz na Instagramie. Italia w sercu oczywiście, jeżeli byście nie wiedzieli albo zapomnieli. A jeżeli to wiecie, przekażcie dalej. Ja zapraszam do subskrypcji, do śledzenia i do podróżowania ze mną po torach Italii.